Dzień dobry, jestem Zobotem i promuję tutaj Industriadę. Zachęcam, byśmy podążali szlakiem techniki nie tylko dzisiaj, ale i przez cały czas.
Pierwszy raz widziałaś taką niesamowitą maszynę na prawdziwą parę?
Widziałam jeszcze kiedyś, ale to w telewizji widziałam jeszcze inne.
Jest przeszło 40 stopni, 42 dokładnie, a temperatura pary jest 300 stopni, jest para przegrzana, tako sucho zwana, o nasileniu 15 atmosfer, nie? No, tak maszyna to potrzebuje, żeby to ruszyło i żeby to wszystko chodziło.